To wolność żądam całej ludzkości, to hasło święte, pieśń zmartwychwstania, to triumf prawdy, sprawiedliwości, to zorza wszystkich trudów bratania.
Zasada numer 2. Prawo do popełnienia błędu. Kolejną zasadą, na którą chcielibyśmy zwrócić uwagę, jest zasada prawa do popełniania błędów. Kiedy robimy coś po raz pierwszy, czy uczymy się nowej teorii, ćwiczymy na jakimś skomplikowanym sprzęcie, próbujemy zrobić szpagat po raz pierwszy, nie zawsze robimy to dobrze. Jeśli wyśmiewasz nowicjusza za błąd, za to, że nie jest dobry w nowej rzeczy, popełniasz podwójną głupotę. Po pierwsze, uniemożliwiasz danej osobie zrozumienie tematu. Po drugie, jesteś niekoleżeński. Zasada prawa do błędu oznacza, że możesz śmiać się z zabawnej sytuacji, ale przede wszystkim musisz pomóc danej osobie i nie mówić o jej błędach na każdym kroku. Człowiek powinien być szanowany, każdy popełnia błędy i porażki. Co więc należy zrobić? Musisz pomóc tej osobie zrozumieć, na czym polega jej błąd, aby zmniejszyć prawdopodobieństwo popełnienia kolejnych błędów. I tak stopniowo błędy znikną. Możemy znaleźć tę zasadę również u klasyków. Prawo do popełnienia błędu jest stale wspominane w prawie każdej pracy Lenina czy Stalina. Zawsze mówią o kreatywności mas, ale kreatywność mas zawsze przychodzi i zawsze będzie przychodzić z błędami oraz poprzez błędy. Błąd jest momentem rozwoju i musisz traktować każdy błąd jako okazję do stania się lepszym, ponieważ błąd pokazuje ci, co robisz źle. Jednocześnie powinieneś być wystarczająco taktowny, gdy wytykasz czyjś błąd. O to właśnie chodzi w zasadzie prawa do popełnienia błędu. Prawo do popełniania błędów oznacza również, że jest się zobowiązanym do ich naprawienia.